Z szopy ruk-cuk wyjechała bana, w oliwie wcale nie opipłana. Palacz cięgiem hajcuje, piękną parę produkuje. Z 40 wagonów podoczepiali. W każdym coś załadowali. W pierwszym wagonie różne klunkry i retenta. Co tam jest jeszcze, nikt nie pamięta. W drugim sama młoda wiara oraz klofta stara. W trzecim i czwartym same niudy, pilnuje je fagas chudy. W piątym i szóstym pindy ze szczunami, szczuny częstują pindy klemami. Siódmy i ósmy wagon, mówiąc między nami, to wagon z pyrami. W dziewiątym jadą szkieły, mocno trzymają śrupy. Miały rajzer fiber, zbiły się do kupy. Następnym wuchta wiary, wśród nich ja, Rychu, Poznaniok stary. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na moją stronę.